Cześć wszystkim!
Cześć!
Słuchajcie, dzisiaj y, chcieliśmy z Adamem obejrzeć sobie jakiś film i przypadkiem natrafiliśmy tutaj na opcję, zaraz zobaczycie, o, wyskoczyła nam gra Minionki i okazuje się, że normalnie możemy zagrać na telewizorze bez używania tabletu czy, czy telefonu i od razu pierwszy pomysł nam wpadł taki, że po prostu sobie zagramy i przetestujemy, wam pokażemy, jak to wygląda. Y, gramy na takim y, malutkim y, pilocie. Tutaj na górze jest panel dotykowy. I co?
I gramy.
Zdaje się, że zapisało nam jak gdyby to, co przeszliśmy kiedyś na tablecie.
Tak.
Także możemy po prostu kontynuować. Nie wiem, ty, Adaś, zaczynasz?
Nie, ty zacznij.
Dobra, to ja zaczynam.
Ten, kto dalej.
Kto dalej dojdzie? Okej. Weźmy tak.
Lepiej zapamiętać te na dole. Tam jest pokazane.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Na dole te, że jak dużo przyszedłeś.
To na samym końcu przecież będzie pokazane tam w metrach.
Ale tu na dole też. Nie widzisz?
Nie, nie, ja widzę na górze tylko, że tam coś zalicza.
No i tu na dole, tam gdzie ten.
trzysta...
Ska dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery.
A, okej, okej, okej. Nie wiem do końca, co to znaczy. Co to jest? Teraz jakiś truskawka?
Że chyba zdobyłeś jakiś tam wątek.
Co takiego?
Wątek tego, że jedna z trzech.
A, truskawkowy. A, no może być.
Bo oni teraz robią żelki, więc dlatego może.
Dobra. A...
Skok po banany, skok w dół i walisz.
Dobra, czekaj. Czy tutaj będzie jakaś walka z bossem?
No jak... Chyba nie. Bo to nie te minionki.
Zobaczymy. Banana vacuum, czyli on używa normalnie... Aha, ja pamiętam. Można ich przecież tutaj dotykać, ja zapomniałem.
I to tak jakby wali.
Yy, piątkę im przybijam po prostu.
Nie. Uderzasz ich i on wpada do dziury.
A, dobra, faktycznie. Więc...
I bam.
No póki co łatwizna. Weźmy tak. Więc...
Tu, tu.
Wow!
A!
No, mało brakło.
Chyba dotrwasz do końca.
A tutaj jest koniec?
No, tam jak się do ostatniego dojdziesz.
Tu, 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 tu.
I wygrałeś.
Wygrałem czy zginąłem właśnie, bo...
Nie.
Wszystko.
Zebrałem wszystkie owoce. Aha, bo to, to było jasne. Okej, czyli run for two minutes. Czyli biegłem przez dwie minuty. I tyle było.
Mhm.
Okej, jest ósemka.
To teraz ja.
Teraz proszę bardzo.
To jest inne zadanie jest.
Yy. A jak ja to mogę...
Play. To jest inne zadanie jest.
Okej, trzymaj. Tak, tak, tak. I dajesz.
I bum. Tak, tak. Lecimy. Hop. A niech to!
No co ty?
Chciałem w górę, a w bok. Dałem tak. Na ukos.
A, no to nie, to słabizna. Czekaj, weźmiemy recommended no thanks.
Noc.
Replay. Dawaj, spróbuj jeszcze raz.
Dzięki. Mm-mm. Dobra. Bum, bum, bum. I cios. I lecimy. Bum, bum. I dalej. Mhm. W górę. Banany. Rakieta skok. Odkurzacz.
Tu, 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 tu.
Mm-mm. Tu, tu.
Dobra. No.
I skok.
Zobaczymy, jak ci pójdzie. Tutaj na tym pierwszym tym też trzeba wyskoczyć, czy on sam?
Nie, on sam.
Tam jest chyba trampolina, nie?
Tak. Tu, tu.
Okej. Ja nie pamiętam, co można za te banany kupować.
Skórki minionków. Cios i pod laserami.
To łatwizna.
Tu, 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 tu.
Czekaj, co tu jeszcze jest?
I bam.
W ogóle śmiesznie wygląda.
Mm.
Ty kojarzysz z filmu, czy to, gdzie teraz jesteśmy, to jest jakieś laboratorium samego Gru, tak?
No, gru. No, i minionków.
Tu, tu, tu.
Ja pilotem całym, to śmieszne akurat.
No tak jak telefonem, jest żyroskop wbudowany.
No.
Wystarczy w lewo, w prawo i on to wyłapuje.
Tu, tu, minionka cios. A, nie udało się. Akurat.
Dobra, już dwieście trzydzieści bananów.
Tu.
Dopiero jesteś przy pierwszej truskawce.
Mhm. Bam. Pod laserami.
Tu, tu, tu. Banany.
Okej. Zdaje się, że na tablecie odblokowaliśmy tam kiedyś jakąś planszę. Zupełnie inaczej wyglądała, nie?
No.
Yy, czekaj, czy to tutaj się walczyło z tym gostkiem takim, z takim yy, grubszym gostkiem z tego ostatniego filmu?
Tu się walczyło właśnie.
Yy, dob- dobrze kojarzę? Jakiś, nie, El Macho, czy...
No. No to z drugiej to było.
Ło, tutaj już niebezpiecznie widzę.
A!
A, niepotrzebnie, niepotrzebnie. Dobra, czterysta jeden bananów. Wynik sześć tysięcy sto sześćdziesiąt cztery. Ja nie wiem, czy to, to, to zaliczy, czy nie?
Zalicza.
To czekaj, to damy play.
I teraz ty.
Kolejna plansza. Perks. Ok, możemy użyć.
Ciekawe, co to robi.
Yy, czekaj, slide under obstacles. Ok, czyli musimy się prześliznąć tam trzy razy, yy, żeby coś odblokować. Nie bardzo wiem, o co tu chodzi.
Tu, tu. No.
To łatwizna. Temu przybiję piątkę.
Jakie rakiety tam.
No, coś budują, jakąś broń. Składają albo coś. Hyc.
Ciekawe, dlaczego ten minionek tak chodzi po tym torze.
Widzisz, czeka.
Hm.
A, aż tutaj go...
Ucieka chyba.
Czekaj, jakieś bonusy. Ja nie wiem, czy ja zrobiłem chociaż jeden wślizg.
Jeszcze nie.
Bo chyba w ogóle nie miałem takich przeszkód. Czekaj, a może tak o, samo?
Nie.
Nie, samo to nie działa. Trzeba...
Po, pod czymś. Mm-mm. Tu. Tak.
Okej, drugie.
Tu. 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 I pilotem. Może dziury?
Nie, to jest łatwe.
No. Tu. Tu.
Okej, trzeci albo czwarty teraz. Ale to zresztą chyba wyskoczy, że tam zrobiłem tyle i tyle wślizgów, nie?
No.
Ups.
Mm-mm.
Dobra, będzie pięćset bananów.
Ślizg.
Aha, tu mogę ślizga zrobić. Faktycznie. Ups, ups. Ok, wejdziemy na górę.
E,
Tutaj mamy odkurzacz.
tak? Hmm.
trzy, dwa, jeden.
Ślizg. O już.
I teraz co? Walczę o ostatni owoc.
No. I wślizg. I bum.
Jest. Wszystko się udało. Ok.
Tada!
Wszystko jest zebrane.
Okej.
I co my tutaj mamy? Continue.
I następna.
I ok, jest dziesiąta plansza. Dobra, to słuchajcie, my tutaj może wyjdziemy. To chcieliśmy tylko taki dla was króciutki odcinek nagrać, żebyście zobaczyli, jak wygląda ta gra na telewizorze. Jeśli macie ochotę, to napiszcie w komentarzach, to na, na przykład pościągamy jeszcze jakieś inne, bo zdaje się, że tutaj... Gdzie tu są gry? What to play? O, tutaj gdzieś. Jak widzicie, jest tu pełno gier. W sumie wybór jest bardzo podobny do tego, co mamy na telefonie i tablecie.
Tablecie.
Także dajcie znać, jakie gry ewentualnie, to w ciągu najbliższych dni, tygodni coś postaramy się dla Was ponagrywać. A dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia!
Pa!